Dzień dobry, moi drodzy. U mnie jest godzina 4:26. Witam Was w kolejnym odcinku redukcyjnym. Jest to odcinek numer 3. Zabieramy się za śniadanie. Moje dzisiejsze śniadanie to będzie to jeden taki bajgiel. Te bajgle możecie znaleźć w Lidlu i one są takie trochę słodkie. Jeżeli chcecie takie trochę bardziej słone, które przyznam, że pasowałyby mi troszeczkę bardziej, to musicie szukać tych z makiem. No i oczywiście do tego 3 jajka i to będzie moje śniadanie. Bajgle spryskuję odrobiną oliwy i wrzucam do airfryera. 5 minut, 200 stopni i powinno być dobrze. Śniadanie prezentuje się w ten sposób. Mam tutaj 3 jajka i jednego bajgla. Dodałem 2 minuty tym bajglom w airfryerze, no i chyba troszeczkę za długo. A jeżeli chodzi o jajka, no to są takie jak lubię, czyli takie lekko płynne. Do tego wszystkiego Pepsi Max. Jeżeli chodzi o kalorie, to na śniadanie mam 480, z czego 16 to tłuszcz, 54 to węglowodany i 30 białka. Jeżeli chodzi o moje drugie i trzecie śniadanie, to biorę takie coś. Tutaj mam łącznie 5 pałek z kurczaka, do tego fasola z marchewką oraz makaron ryżowy i do tego dodałem sobie przyprawę do makaronu w stylu chyba indyjskim, coś w tym stylu, dlatego jest taka żółta. Łącznie razem ze śniadaniem dzisiaj będzie to 60 gramów tłuszczu, 202 gramy węglowodanów i 120 gramów białka, czyli na pewno będę musiał po południu dobić przynajmniej 100 gramów białka, ale szykuje się duża kolacja i powiem Wam, że mam takie dwie zasady, którymi się kieruję. Po pierwsze, jak mam na taką godzinę do pracy jak dzisiaj, to kompletnie nie myślę o śniadaniu. Chcę jak najszybciej coś zjeść, dlatego najczęściej po prostu jest to jajecznica albo jakaś forma jajek, bo szybko można to przygotować. Drugą taką zasadą, którą będę się kierował, będę większość kalorii przerzucał na godziny popołudniowe. Jest wtedy po prostu lepiej, a na koniec dnia liczy się ilość kalorii zjedzonych w ciągu dnia, a nie tak naprawdę o której to się jadło. No i co? Ja biorę się za jedzenie i widzimy się tuż przed treningiem. Zdrówka, oby ten trening był dobry. Moi drodzy, u mnie jest godzina dokładnie 15 po 14.
Jestem po pracy i jedziemy na trening. Dzisiaj na treningu mam... Co mam dzisiaj? Albo łapy, albo barki z nogami. Ale nie jestem pewien, nie będę was kłamał. Oczywiście piję Monstera do treningu. Zimny najlepszy. To na chwilę chciałem wrócić do tego, że większość kalorii przerzucam na wieczór. Jest to podyktowane po pierwsze wygodą, po drugie tym, że fajnie jest dla mnie najeść się na wieczór, bo nie mam obawy na to, że będę miał ochotę na podjadanie czegokolwiek. Mam wyznaczoną ilość kalorii, dobijam sobie dużym posiłkiem na wieczór, jestem najedzony, kładę się spać najedzony, a to, że z samego rana od samego rana do 14 mam małą ilość kalorii, albo taką, wiecie, średnią, jakby mi to nie przeszkadza mi to, jakby jestem w pracy, jakby nie myślę do końca o jedzeniu. Czy wy to zjecie w ciągu jednej godziny, w jednym posiłku te 3000 kalorii, czy rozłożycie to sobie na 5 mniejszych posiłków, nie ma to większego znaczenia. Ważne, żeby nabić kaloryczność, żeby ona nie była za wysoka, ta kaloryczność, bo będziecie w plusie kalorycznym i wtedy nie zrzucicie wagi, a no niestety nie o to nam chodzi tutaj. Także taki tip ode mnie, jeżeli macie problem z dużym apetytem na wieczór, to zostawcie sobie 40% kalorii. Ja dzisiaj chyba 35% kalorii zjem na ostatni posiłek. Nie wiem, spróbujcie sobie zostawić 50% kalorii. I okej, ktoś może mieć problem z zaśnięciem, jakby ja to też rozumiem. No ja jestem taki, że jakby nie mam problemu z zaśnięciem, jeżeli jestem najedzony. I pamiętajcie, tak jak wam mówiłem, że liczy się bilans kaloryczny, czy jest na plusie, czy na minusie i od tego zależy, czy będziecie tracić wagę, czy nie. No i staram się, żeby to nie były same węglowodany. Staram się, żeby tam było trochę białka, trochę węglowodanów, trochę tłuszczy, taki pełnowartościowy posiłek. No i co? Dlatego sobie to tak przerzucam, tak sobie to wymyśliłem. Wydaje mi się, że odegra to bardzo dużą rolę, jak już naprawdę zmniejszę kalorie do takich naprawdę niskich wartości, bo teraz jak jem 3200, to jestem najedzony, nie chodzę głodny, jakby mógłbym sobie odpuścić te 40% w ostatnim posiłku. No ale w późniejszej fazie redukcji, jak będę musiał uciąć kalorie, to na pewno mi się to przyda. Dajcie znać, czy macie jakieś triki, jeżeli chodzi o trzymanie kalorii. Dajcie znać, czy w ogóle liczycie kalorie, bo nie wiem, czy jest dużo osób, które liczą, czy nie. Dajcie znać. Jestem bardzo ciekaw, czy ja jestem tylko takim freakiem, który chodzi z Z kalkulatorem kalorii i po prostu liczę jedzenie. Za 10 minut jestem na siłowni, kończę monsterka i widzimy się na treningu. Okazało się, że dzisiaj mam trening łap, więc zaczynamy sobie od uginania z supinacją na hantelkach. Tak jak Wam już mówiłem, robię sobie rampę ciężaru, zwiększam sobie obciążenie i zmniejszam ilość powtórzeń. Zacząłem sobie od 17,5 po 10, potem zwiększyłem sobie na 20 razy 8. No i tutaj powiem Wam, że ta 20 już była takim dla mnie trochę wyzwaniem. Także trzecią serię też zakończyłem 20 razy 6. Już nie raz w mojej przygodzie z siłownią rozgrzewałem się 20. No ale takie są minusy powrotów. Zawsze trzeba skupić się na tym, żeby odpowiednio znowu wejść w ten rytm treningowy i nie dać ponieść się po prostu ciężarom. Od razu potem idę sobie na bramę, robię sobie prostowania ramion na wyciągu. Tutaj, tak jak w poprzednim ćwiczeniu, rampa ciężaru, zmniejszam ilość powtórzeń. Zacząłem sobie od 60, potem wskakuję na 70 i kończę na 80 na 6 powtórzeniach. I powiem Wam, że tutaj chyba najmniej do tej pory czuję spadek siły. No bo ta 80 jakby nie była dużym wyzwaniem, więc plus na to, że chociaż na tricepsach siła została. No ale mam nadzieję, że na innych partiach ciała też ta siła wróci. No i od razu, bez przerwy, cały tak trening tak naprawdę wyglądał. Nie miałem żadnej przerwy. Chodziłem sobie od lustra do lustra i robiłem sobie biceps albo triceps. Jako drugie ćwiczenie na biceps robię sobie uginania ze sztangą taką krótszą. Zaczynam sobie od 30, potem łapię za 35 i też na 35 kończę. Tak samo jak z supinacją, ta 35 już była dla mnie, no już ją czułem, a boję się, żeby mi nic tam nie wskoczyło w przedramię, bo kiedyś miałem taką przygodę, że dźwigałem sobie właśnie też na prostej sztandze i coś mi weszło w przedramię i tak z miesiąc mnie bolało. Także żeby tego uniknąć, po prostu skończyłem na 35 i zrobiłem sobie 6 powtórzeń. Jako drugie ćwiczenie na triceps zrobiłem sobie wyprosty przedramion nad głowę. Bardzo Was przepraszam za nazewnictwo ćwiczeń. Nie znam tych nazw. Wiem, że po prostu dobrze mi wchodzą i je robię. Jakby ktoś miał jakiś problem, to zawsze może sobie gdzieś tam wpisać w Google i przetłumaczyć. Jak zawsze rampa ciężaru Staram się ustawić ten zaczep z uchwytem mniej więcej na wysokości klatki, bo zauważyłem, że jak mam wyżej, gdzieś tak na wysokości głowy albo jeszcze wyżej, to jest mi niewygodnie. Dostosujcie do siebie. Ja staram się mieć to mniej więcej na poziomie klatki. Ostatnim ćwiczeniem na biceps dzisiaj to uginanie młotkowe. Tak jak cały trening, 3 serie od 10 do 6 powtórzeń. No i muszę się przyznać, że troszeczkę się tutaj bujam. Jest to ewidentnie do poprawy. Pamiętajcie, moi drodzy, że w bicepsie macie głowę krótką i długą. To ćwiczenie atakuje głowę długą. No i ostatnim ćwiczeniem na dzisiaj i na triceps było to prostowanie ramienia na wyciągu. Po raz kolejny sorry za nazewnictwo. Robię sobie tutaj jednorącz. No tak jak zwykle rampa ciężaru od 10 do 6 powtórzeń. Te ostatnie powtórzenia, jak możecie zauważyć, już były trochę wymagające, ale bardzo się cieszę, bo triceps ewidentnie bardzo dobrze przeżył próbę czasu i jest tam jeszcze trochę w nim pary. Moi drodzy, szybki, bo 40-minutowy trening. Teraz jadę do domu i bierzemy się za kolację.